Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska, prowadzę bloga Górowianka i zapraszam Was na spotkanie z książką Anny Ficek "Obiecaj, że mnie kiedyś odnajdziesz". Jest to opowieść o e, zadziwiającej miłości. Jest to miłość e, Niemca dla, do Polki, Polki do Niemca. E, I wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że jest wojna. I e, z tego powodu mm, te ich losy nie są takie typowe. Ona jest rozdarta między e, pomocą partyzantom, a on jest rozdarty między tym, co trzeba robić e, dla armii, dla e, Führera, dla e, Niemiec, dla Rzeszy. E, Ale ich wybory są w pewien sposób pokierowane ich sympatiami, tym, że zaczynają dostrzegać wątpliwy sens, sen, wątpliwość w to, że ta wojna ma sens. Zaczynają rozumieć, że każda ze stron zbyt wiele, niesie zbyt wiele przemocy, jest zbyt agresywna wobec innej, zamiast otwarcia, które byłoby w czasie pokoju. Oboje dostrzegają, jak wojna potrafi niszczyć ludzi. My oczywiście wiemy, że kończa, książka skończy się tym, że ona będzie miała dziecko, bo tak właśnie zaczyna się ta powieść, ale czy oni będą mieli szansę razem żyć? Czy wojna ich w pewnym momencie nie rozdzieli? Czy on przeżyje to, że romansuje z wrogiem i pewnym rodzaju podczłowiekiem? No to jest właśnie wiele takich dylematów, wiele problemów, które sprawiają, że oni czują ciągle zagrożenie. Do tego w jej życiu pojawiają się kolejni mężczyźni, partyzanci, zakochani w niezwykle pięknej i bardzo przedsiębiorczej, bardzo ułożonej kobiecie, która jest w stanie nieść pomoc, angażować się w sprawy kraju i jest odważna. Jest to ciekawa powieść, zawiera bardzo interesującą historię, ale też bardzo wiele problemów etycznych. E, dlatego Wam polecam. Nie jest to lektura taka, mm, po której się Czuje człowiek tak lekko, bo jest to lektura jednak, która, no jak każda lektura o wojnie jest lekturą ciężką i pokazującą nam ogrom e, nieszczęścia, jaki przynosi wojna. Polecam i do zobaczenia.